Komórki używa dziś każdy, ale nie każdy pamięta sprzed lat dreszczyk emocji przy zakupie pierwszego aparatu. Z klapką, antenką i zielonym wyświetlaczem. Pierwsze rozmowy były krótkie i drogie, a dzwonki polifoniczne były prawdziwą atrakcją. Od dwudziestu lat kochamy telefony komórkowe, ale bez smartfonów po prostu trudno nam żyć. Komórki zrobiły galopującą światową karierę. Wyobraźmy sobie, że pierwszy aparat, który powstał sześćdziesiąt lat temu w szwedzkiej firmie Ericsson, ważył aż czterdzieści kilogramów i mieścił się w bagażniku samochodowym. Kosztował zaś tyle, co całe auto. Kolejne, kolejne telefony były już dużo poręczniejsze, na przykład ważący prawie kilogram aparat wielkości cegły. Pierwszą rozmowę odbył z Nowego Jorku w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim pracownik Motoroli, który zadzwonił wówczas do konkurencji. Komórka jest dziś nieodłącznym elementem życia. Obudzi nas rano, przypomni o zakupach, zamówi pizzę, sprawdzi, co grają w kinie. Bez niej nie wyjdziemy z domu. Wynalazca telefonu Aleksander Graham Bell mawiał wprawdzie, nie zawsze idź utartą drogą, gdzie już byli inni. Zdziwiłby się jednak, że nową drogę może wskazać aparat, który mieści się w kieszeni.